Korektor z Bourjois. Jest to korektor Healthy Mix i zakupiłam go dlatego, że mam podkład, który mi się podoba, właśnie również Bourjois Healthy Mix, i dlatego właśnie zakupiłam ten korektor. I co mogę powiedzieć o tych korektorach? Po pierwsze, bardzo ładnie pachną, mają dość taką fajną, lekką konsystencję. Są w tubce, która jest wygodna. Możemy sobie dozować, nie podkład, możemy sobie dozować korektor, ile go chcemy. Nie wypływa z tej tubki nam za dużo. Aplikacja jest łatwa, bo właśnie łatwo się rozprowadza ten korektor. Do tego, no wiadomo, Bourjois ma fajną gamę kolorystyczną, jeżeli chodzi bynajmniej o moją opinię, dlatego że właśnie <clears throat> tony tych kolorów są żółte, a nie różowe, jak w większości podkładach. Zakrywa dobrze sińce, może nie wiem, jak sobie radzić z jakimiś wielkimi sińcami pod oczami, ale z takimi średnimi radzi sobie. Również z jakimiś tam lekkimi przebarwieniami skóry czy jakimiś małymi bliznami. Bardzo ładnie rozświetla, bardzo ładnie pachnie, utrzymuje się 5-6 godzin na mojej skórze. Przy rozprowadzaniu jednak troszkę to, co mnie denerwuje, to taki jak po prostu rozprowadzam go, to wydaje mi się, że jest taki suchy i to jest trochę dziwne, ale nie przesusza skóry wokół oczu, nie podrażnia, bardzo, bardzo ładnie współpracuje, nie roluje się. I co jeszcze? No myślę, że chyba nic więcej wymagać od niego nie trzeba, dlatego że krycie ma dość dobre, nie jest jakieś super krycie, ale tak jak mówię, dość dobre, na pewno o wiele mocniejsze niż sam podkład z tej serii. Do tego ładnie się otrzymuje, tak jak mówiłam, ma fajne kolory, dość szeroka jest ta gama kolorystyczna, bo jest chyba 6 odcieni albo nawet i więcej. Cena. Myślę, że cena jest dość przystępna, bo jest to około 36 zł, a te buteleczki starczają naprawdę na sporo. Może nie na cały rok, ale co najmniej na pół roku, tak co najmniej przy codziennym stosowaniu. Więc jak dla mnie są naprawdę fajne.